Poczekaj.
Ach, tym palcem tutaj kciukiem, okej.
A ty się tak nie ruszaj, bo się obalę.
Jesteś teraz tutaj ogromnie ważny, bo co musisz zrobić? 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Ania i Marta! 100 lat,
niech żyją, żyją nam.
100 lat, 100 lat,
niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
I start!
I jeszcze jeden, i jeszcze raz.
No dawaj, dawaj, dawaj.
100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. Ole, ra, ta, ta. Brawo, Marta.
Marta się cieszy.
Martusia!
Cieszę się, cieszę.
Marta, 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 Marta.
Które ci ukroić?
Martuśka.
Dobrze.
Ojejku. Oj, ciągle.
Ania,
Niuniu.
Patrz, skąd takiego dzioba dostać? A w domu macie jednego takiego?
No ale z Chojnic przywiózł.
Żółtego ma tak.
Ciężko zdobyć, nie?
No właśnie wczoraj widziałam, że dwa czerwone wiozły dzieci w samochodzie. Na Warszawskiej, sobie myślę, może u nas w Tesco mieli.
Wujek Arek.
Załatwił. Jeszcze naklejek nie miał.
Pewnie, wiesz?
Ta kobieta powiedziała,
Tyle powinna się zastanowić, co on zrobił, że dostał.
A gdzie one były? Gdzie one były?
Że dostają, tylko że swoim świętym dają.
Ale
No to ja nie wiem, co za głupota.
Dostał przez znajomości.
I wszędzie widziałam, że takie są szał na to.
A Tosia ma niebieskiego.
Niebieskiego są?
No. A Szymon marzył o czerwonym, nie?
No to dobra.
Martuś!
Babcia Marcia, proszę.
Jak ona ma te puzzle piękne.
No.
Martusiu! Martek! Hej! Martuś! Hej! Martulka! Chodź, ciocia przytuli. Chodź, chodź do cioci. Martuś! Kochana.
I nie Martulka śliczna.
Zobacz, dziadek. Dziadek.
Chodź. Marta się cieszyła.
No.